Cześć! Często w Leroy Merlin w elektrośmieciach, tam gdzie przy okazji jakichś zakupów zawsze zaglądam, widuję takie maszynki do strzyżenia. No wiem, że jest tam cewka, na pewno miedziana, ale jakoś specjalnie się nad nimi nie pochylałem. A może warto? Zobaczmy, ile można z takiej darmowej maszyneczki wydłubać. Zapraszam na film.
Demontaż trwał dosłownie chwilkę. Akurat w tym przypadku trzeba mieć takiego trójramiennego bita. No i zobaczmy, co to jest w takiej darmowej maszyneczce. Czy warto się po to schylić? 168 gramów stali i 51 gramów miedziuszki. Całkiem fajnie. No i darmowy włączniczek. Także już nie będę ich omijał, bo to dosłownie chwilka, a zawsze coś tam miedzi się zbiera. No, 20 takich maszynek i jest kilogram. Na dzisiaj ode mnie to tyle. Dzięki, trzymajcie się, cześć.